Znajdujemy się w Słupicach. Dziś jest organizowany piknik. Z okazji, można powiedzieć, Dnia Dziecka, za chwilę jest, więc zajmujemy się gastronomią. Mamy grochówkę, bigos, jest karczek, kiełbaski, ciasto, gofry, frytki, wszystko. Mamy zamki dmuchane, mamy strefę dla dzieci bezpłatną, gdzie są malowane twarze, robione warkoczyki. Oczywiście jeszcze trochę przyjedzie dziczyzna, czyli dzik z atestem i baran. Także będzie się działo.
Również trwa turniej.
Turniej piłki nożnej w trzech kategoriach wiekowych, setka dzieci na boisku, wiele bramek, można powiedzieć emocji, płaczu tak też zarazem związanych, piękne medale, puchary i nagrody od sponsorów. Myślę, że przebiega wszystko elegancko, dzieci są zadowolone, pełen parkiet, można powiedzieć, na boisku. Kluby są z naszego powiatu i nie tylko, z powiatu świdnickiego, Polonia Stal Świdnica, Wiktoria Tuszyn, Akademia Piłkarska Dzierżoniów, Lechia Dzierżoniów, UKS i nasze tutaj drużyny. Także mamy dwie drużyny żeńskie, dziewczyn tutaj, które w dwóch kategoriach, w kategorii trampkarza, w kategorii młodzika i tak samo dziewczynki występują w kategorii żaka, także pełna promenada dzieci u nas na boisku i kategorii. Gospodarzy nie brakuje, gospodarzy nie brakuje, w każdej kategorii mamy swoją reprezentację, ale jak nie ukrywam, stawiamy na rozwój żeńskiej drużyn sportowych tutaj w naszym regionie i tu szukamy tych talentów pokroju Ewy Pajor.
W organizacji działa, pomaga nas, wspiera Koło Gospodyń w Olesznej, bo tak samo dzieciaki grają tu u nas w turnieju. Wspierają nas lokalni działacze społeczni, na których zawsze możemy liczyć co roku. W tym roku akurat możemy powiedzieć, że dużo osób się zaangażowało, rodziców, którzy dzieci grają u nas w drużynie.
Przewiduję, że dzisiaj na naszym pikniku będzie około 300 osób, pełne gastro, widać szybko wszystko schodzi, ludzi, jak tak mówię, pełen parkiet, tak jak wspomniałem wcześniej. Organizatorzy spisali się na medal, sponsorzy jak najbardziej, wspierają nas różne stowarzyszenia, także z klubu sportowego, Koło Gospodyń Wiejskich z Oleszny, tutaj Gminny Ośrodek Kultury i Sportu, a także lokalni działacze i społecznicy. W tym roku będzie organizowane jeszcze 25-lecie klubu sportowego Delta Słupice, a w przyszłym roku, można powiedzieć, cyklicznie ten sam turniej i już mam zapisy na ten turniej z zewnątrz, także tutaj z naszych okolic i nie tylko, i nie tylko.
Zapraszam wszystkich do Słupic i bardzo się cieszymy, że dopisała nam frekwencja ludzi, zwłaszcza z pobliskich okolic i rodzice z dziećmi przyjechali, także to jest dla nas wspaniała radość, że jest coś, dzieje się, no i funkcjonujemy, bawimy się.